Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie na Gwiazdologii. Dziś wracam z Wami z obiecaną energią Strzelca. Po tej ostatniej energii ciężkiej Skorpiona tutaj troszeczkę lekkości wprowadzimy, ponieważ Strzelec jest to taki najbardziej optymistyczny, radosny, pełen szczęścia znak. Także zaczynamy. Ja sama mam, słuchajcie, aż 5 planet w Strzelcu, także <laughs> dużo mam w sobie tej energii. I tak samo jak przy Skorpionie Wam mówiłam, że mam tam 3 planety, tu mam aż 5. To w zależności właśnie, nieważne jaki macie znak zodiaku tak naprawdę, tylko właśnie rozmieszczenie tych innych planet w całym kosmogramie i te aspekty. Wtedy to tworzy się ten wasz obraz, bo możecie mieć na przykład znak koziorożca, tak jak ja, ale 5 planet w Strzelcu, 3 w Skorpionie i one przeważają nad wami, tak? Nadal jest dużo tej ziemi i tej takiej stabilności, ale macie bardzo, bardzo dużo tych cech innych znaków, także w zależności od tych aspektów, jak macie to wszystko poumieszczane, to będziecie mieli tej energii więcej lub mniej. I jak zwykle zaczynamy od znanych osób z tą energią Strzelca. I tutaj mamy Nicki Minaj, Taylor Swift, Britney Spears, Vanessa Hudgens, Rita Ora, Jay-Z, Brad Pitt i Tyra Banks. I jak widzicie na przykładzie tych osób, i też nie tylko, bo w życiu ja znam też kilka osób spod znaku Strzelca, te osoby mają zazwyczaj taki nietypowy wygląd, mają dużo piękna w sobie, ale to jest troszeczkę inne piękno niż to bycze i skorpionie. One mają takie bardziej wyraziste rysy na przykład twarzy i nawet bez makijażu te osoby mają taki inny wygląd, mają takie coś w tym wyglądzie takiego wyróżniającego i zazwyczaj to są właśnie oczy, ale do tego przejdziemy później troszeczkę. W każdym filmie też staram się Wam przedstawić jakby części ciała powiązane z tym znakiem i w dwóch zapomniałam, także przejdźmy sobie jeszcze raz. Przy baranie była to głowa, pierwszy znak zodiaku reprezentowany przez głowę, obszar głowy. Byk, zapomniałam Wam powiedzieć o byku, to jest obszar tutaj gardła, krtań, gardło, tarczyca. Bliźnięta, mamy tutaj tą dualność, tą podwójność i mamy tu ramiona, ręce, dłonie, palce, płuca i system nerwowy. U raka była to klatka piersiowa u kobiet, u mężczyzn tutaj klatka piersiowa, tak, u kobiet piersi. I też zapomniałam Wam powiedzieć macica u kobiet, jako ta strefa tej matczynej, tej kobiecości, tej matczynej troski, też macica tutaj jest. U lwa było to serce, to lwie serce i cały układ krążenia. U panny były to jelita i trzustka. Tutaj mieliśmy to filtrowanie, zachowywanie tych rzeczy, które nam służą, tych, które nie służą. U wagi było podobnie z tym balansowaniem poprzez nerki i też wagę reprezentowały sfera pośladków.
I u Skorpiona też zapomniałam Wam powiedzieć w poprzednim filmie, bo było tak dużo tej energii i tak dużo rzeczy do omówienia. U Skorpiona są to strefy intymne, zarówno u mężczyzny, jak i u kobiety, ponieważ Skorpion jest to znak najsilniej powiązany z tą naszą seksualnością. One też mają taką inną relację, jeśli chodzi o seksualność, taką głębszą. I u Strzelca tymi częściami ciała powiązanymi z tym znakiem jest obszar bioder i ud i to też się wiąże tutaj z symbolem tego Strzelca. Tak jak większość mówiłam Wam, że jest symbolizowany przez zwierzęta, tak? Mamy tylko dwie osoby, mamy wodnika i pannę jako ludzi, jeden obiekt, tak? Jedną rzecz, czyli wagę, a Strzelec to jest taki półkoń i pół człowiek, czyli z mitologii centaur. I on ma też taką strzałę skierowaną do przodu, taki do góry. I ta strzała też reprezentuje to ich pchanie ciągłe do wiedzy. Strzelce ciągle chcą się rozwijać, ciągle chcą się dowiadywać nowych rzeczy, ciągle chcą się wgłębiać w jakieś takie tematy, ale takie dość głębokie tematy filozoficzne i ciągle są w tym biegu po wiedzę, w tym biegu po doznawanie, żeby się nauczyć. Gdy coś je zainteresuje, jakąś pasję złapią, one chcą zgłębić ten temat w 100%. I ich planetą rządzącą jest Jowisz. A Jowisz jest to największa planeta, jest to planeta ekspansji, planeta wielkiego szczęścia, planeta podróży, wyższej wiedzy, filozofii, religii i ona daje właśnie tym strzelcom taki motor do tej wiedzy, że ciągle, żeby się uczyć, one całe życie się uczą, całe życie zgłębiają. I też ta chęć tych podróży, ponieważ przez te podróże one się uczą. Ten Jowisz daje strzelcom i osobom właśnie z dużą ilością tej energii, oczywiście w zależności od aspektów, taki aspekt szczęścia, ponieważ Jowisz reprezentuje szczęście w kosmogramie, jest to planeta szczęścia. I w zależności jak macie, w jakim znaku ją macie, w jakim domu ją macie i jak to się tam wszystko rozkłada, możecie mieć właśnie takie szczęście. I dużo osób z tą energią strzelcową ma takie coś, że one zawsze spadną gdzieś tam na cztery łapy. Nieważne, co by się działo, one zawsze jakoś wyjdą z tego, więc jeżeli macie dobre aspekty, jeżeli macie tego strzelca w sobie, widzicie, że macie dużo tej energii, o której dzisiaj będę mówiła, to uwierzcie w to, że macie szczęście w życiu, weźcie to w swoje ręce, wykorzystajcie, ponieważ Jowisz się Wami opiekuje, on przyświeca tym osobom, on daje taką wiarę w siebie i w takie, że mierz szeroko, mierz daleko i bierz to szczęście garściami. Strzelce też zawsze patrzą na tą jaśniejszą stronę życia, niezależnie w jakiej sytuacji by były, jak ciężko by było, one zawsze gdzieś tam skupiają się na tych plusach i mają taką jowiszową, wewnętrzną, takie przekonanie, że i tak wszystko będzie dobrze, że i tak się wszystko ułoży. Więc tutaj też działa, no ten Jowisz działa, tak, ten aspekt szczęścia, ale Tu działa też prawo manifestacji, ponieważ jeżeli wierzycie, że będzie dobrze i tak naprawdę wewnętrznie wierzycie, że będzie dobrze, to zazwyczaj będzie dobrze. Jeżeli wierzycie, że będzie źle, że się nie ułoży, że coś się nie uda i boicie się, no to przyciągacie też to, tak? I tak, to jest to jowiszowe, to daje im taki motor wewnętrzny. No ale jednak te strzelce, te osoby z dużą tą optymistyczną energią, jednak mają taki naturalny stan, że zawsze patrzą na tą jaśniejszą stronę, nie są takimi właśnie pesymistami, tak? Tylko właśnie w drugą stronę, że będzie dobrze, ułoży się, a jak się nie ułoży, to coś wymyślę. Wracając do tego centaura z mitologii, pół człowieka, pół konia, ta część człowiecza reprezentuje tą potrzebę wiedzy, ten umysł, ten człowieczy intelekt, tą potrzebę rozwoju, tego poszerzania horyzontów myśleniowych. Natomiast ta część półkonia symbolizuje tą ciągłą potrzebę podróży, tego wyrywania się do świata, poznawania, ponieważ jak podróżujecie, poznajecie różne kultury, tak, różnych ludzi, uczycie się o nich, o różnych częściach świata, zgłębiacie to wszystko i przez to się uczycie. Mówią, że przez podróże najlepiej się uczy, więc tu mamy taki złożony symbol, tak? Ta strzała wyrywa ich do tego świata. Ten człowiek, ten półczłowiek do tej wiedzy i ten półkoń również do tych podróży, do tej wiedzy poprzez podróże. Strzelec jest to znak przeciwstawny do bliźniąt. I są to różne znaki, tak? Obydwa to znaki zmienne, więc łączą je też wspólne rzeczy. Pomimo że są tak różne, mają wspólne cechy. I tak jak bliźnięta, bliźnięta kochają się uczyć, ale bliźnięta kochają się uczyć wszystkiego i od wszystkich i ze wszystkiego. Natomiast strzelce kochają się uczyć, zgłębiać tę wiedzę, ale są bardziej w tym wybiórcze. One wybierają sobie jakiś temat i chcą go zgłębić w 100%, tak od A do Z. I zazwyczaj to są takie tematy bardziej filozoficzne, psychologiczne, jakieś religijne, tego typu rzeczy. I też na tym kole kosmogramu, który Wam pokazywałam tam w tych pierwszych filmach, te bliźnięta reprezentują, to jest dom trzeci, reprezentują w Waszym kosmogramie te lata wczesne nauki, czyli podstawówka, liceum, taka wczesna wiedza. Natomiast strzelec, dom dziewiąty, dom strzelca, reprezentuje tą wiedzę wyższą, czyli studia, jakieś dokształcenia, jakieś filozofie życiowe, jakieś rzeczy, które zgłębiamy później w życiu. To koło też reprezentuje jakby cykl naszego życia, tak? Czyli mamy od barana, czyli od narodzin, idziemy przez poszczególne znaki, przez poszczególne etapy naszego życia aż do ryb. Ryby są ostatnim znakiem zodiaku i to jest znak najbardziej uduchowiony, najbardziej spirytualny. I w ogóle cztery te ostatnie znaki, czyli właśnie strzelec, koziorożec, wodnik i ryby i trochę też skorpion, ponieważ skorpion przechodzi dopiero tą transformację, by wejść w te duchowe tematy, są najbardziej właśnie takie spirytualne, takie duchowe lub takie właśnie inne, tak, jak wodnik, takie myślące poza Poza tym, co większość ludzkości. One wykraczają jakby poza te horyzonty myśleniowe większości osób. I to właśnie tak przedstawia to koło kosmogramu, ale do tego przejdziemy w innych filmach, to jest temat na osobny film. I jeżeli strzelce właśnie coś zainteresuje z tych takich tematów, właśnie wybiorą sobie jakiś temat, mają jakąś pasję, one chcą to zgłębić od razu, na teraz i wszystko, wszystkie szczegóły, wszystkie fakty. I często jest tak, że na przykład jak mają nową zajawkę, jakąś nową pasję, to aż nie śpią, bo chcą jak najszybciej się dowiedzieć wszystkiego w tym danym temacie. I strzelce to też jest energia bardzo ekstrawertyczna. Tak jak Wam mówiłam w tym filmie o podziale znaków zodiaku, jest to taki yang znak, tak? Taki męska energia, ekstrawertyczna. Są to osoby bardzo optymistyczne, bardzo wesołe, też towarzyskie, tak jak bliźniak. Też umieją się odnaleźć właśnie w każdym towarzystwie, umieją z każdym zagadać, z każdym znaleźć jakiś temat do rozmowy i też mają taką inteligencję taką międzyludzką, że umieją dostosować się do rozmówcy. Tylko że one znowu nie lubią za bardzo rozmawiać na takie trywialne tematy. One nie lubią plotkować, nie lubią rozmawiać o jakichś rzeczach dnia codziennego, ponieważ dla nich to jest takie bezcelowe. One muszą z rozmowy coś wynosić. One uczą się również poprzez tą rozmowę, więc lubią rozmawiać na tematy takie bardziej głębokie, tak? Tylko muszą uważać przy tym. I ja to też zauważam w sobie czasami i się hamuję, że te strzelce lub osoby z dużą ilością tej energii, jak się wkręcą w jakiś temat i mówią o tym, to z boku to czasem wygląda, jakby się przemądrzały, ponieważ one tak dowiadują się w jakimś temacie, tak mają dużą wiedzę, tak ją chcą przekazać, że czasami z boku wygląda, jakby się właśnie wymądrzały albo były takie, opatrzcie, słuchajcie mnie, moja racja. Tylko to tak nie jest, bo one po prostu się tak zapętlają w tej mowie, że czasem to tak wygląda niestety. I też w takim dniu codziennym, w relacjach i też w związkach strzelce nie lubią nudy, nie znoszą rutyny, nie odnajdują się dobrze w rutynie. I to też nie jest tak, że na przykład partner musi organizować im, nie wiem, wyjazdy co miesiąc na inny kontynent, chociaż one zawsze są chętne, <laughs> tylko musi być, ponieważ jest to znak ognia, musi być ten impuls, musi być ten obrót energii w związku. I też jak w przypadku właśnie bliźniąt i też wodnika, najlepiej gdyby partner miał swoje życie, swoje zdanie, swoje pasje, swoje jakieś takie zajawki, żeby najlepiej te strzelce mógł jeszcze czegoś nauczyć, żeby było właśnie ta potrzeba nauki, żeby była zaspokojona. No bo ten motor do wiedzy, do uczenia się, do zgłębiania, do poszerzania tych horyzontów jest taką siłą napędową w życiu strzelców. I tutaj też strzelce mają taką Ponieważ ten motor ich tak ciągle pędzi, ciągle to jest taka trochę adrenalina, ale w takim innym znaczeniu niż jak na przykład u baranów. One mają coś takiego, że mogą mieć tendencję do podejmowania się ryzyka nadmiernego lub jakiegoś takiego gamblingu. Także tu muszą zwrócić na to uwagę, bo ta adrenalina, ta chęć tego, że właśnie jest ten impuls, ten obrót energii, może je w tą stronę też troszeczkę wpychać. No ale tutaj trzeba być po prostu tego świadomym i pracować nad sobą. Wracając do tego wyglądu zewnętrznego, tej energii zewnętrznej strzelców, szczególnie jeśli macie właśnie ten ascendent strzelca, tak? No bo tutaj to jest ten wasz wygląd, ten wasz imidż, to pierwsze wrażenie, jakie robicie na ludziach, właśnie ten ascendent, czyli ten znak wschodzący w waszym kosmogramie. Strzelce są, właśnie to są tacy dość atrakcyjni ludzie, dość, oni mają takie piękno, ale w takim innym znaczeniu niż na przykład byki, bo byki i wagi mają to wenusowe piękno, tak? Tą harmonię rysów, tą symetrię, taki balans w tym wyglądzie, takie po prostu wszystko jest takie na swoim miejscu. Skorpiony znowu mają to piękno taką bardziej podsycane tą energią sensualności, seksowności, bardziej takie piękno, takie pociągające. A znowu strzelce mają to piękno głównie w twarzach. One mają takie dość wyraziste twarze, szczególnie właśnie oczy. Jak sobie popatrzycie na Taylor Swift czy Nicki Minaj, one mają te oczy takie wyraziste, takie radosne, takie pełne optymizmu, tego jowiszowego optymizmu, takiej chęci do życia, radości do życia i takie dość właśnie nietypowe czasami rysy. Czasami na przykład jest twarz taka dłuższa, wysokie czoło, trochę jak u konia, tak? Tylko w takim dobrym znaczeniu, w takim bardziej szlacheckim, takim delikatnym. Nie, że takie końskie rysy, tylko właśnie takie dość nietypowe, dość wyraziste. Troszkę jak u wodników, bo wodniki też mają taki nietypowy trochę wygląd często. Właśnie często troszeczkę taką alienowatą kształt głowy, taki alienowaty trochę, ale do tego przejdziemy, bo to też jest bardzo takie piękne, właśnie to jest piękne, ale to jest piękne tak inaczej, tak bardziej w takim znaczeniu wyrazistym. Też z tego, co ja obserwuję takie osoby, które znam, kobiety, to właśnie kobiety z dużą energią strzelca lubią makijaż i też wiedzą, jak to robić. One wiedzą, jak tym makijażem jeszcze bardziej wydobyć tą oryginalność tej twarzy. Te ich twarze są takie oryginalne same w sobie, bez makijażu, ale jak one jeszcze to podkreślą, to jeszcze bardziej to jest takie rzucające się w oczy. Są to właśnie bardzo tacy atrakcyjni wizualnie ludzie, tacy pełni tej radości, przyciągający uwagę, przyciągający spojrzenia. Ale jak je właśnie zaczynacie bliżej poznawać, to widzicie, że to nie jest tylko taka powierzchowność, taka skorupka, tylko że ci ludzie naprawdę mają tak dużo takiej głębi w sobie intelektualnej, takiej wiedzy, ale No tak jak mówiłam wcześniej, ich nie kręcą takie puste tematy, one chcą zgłębiać, one szukają tego połączenia intelektualnego też z drugą osobą, też tak jak bliźniaki, tylko strzelce jeszcze takiego głębszego, bo bliźniaki mogą rozmawiać o wszystkim, tak, o wszystkich, po prostu musi się coś dziać, one się uczą, tak jak powiedziałam, ze wszystkiego, a strzelce są takie bardziej, że właśnie chcą takie poważniejsze tematy poruszać i bardziej ciągnie ich do takich ludzi też właśnie inteligentnych, z taką głębią. Też jeśli macie takiego strzelca za przyjaciela, bądź w swoim gronie, bądź partnera, musicie być dość takimi osobami stabilnymi w sobie. I dlaczego? Bo one jakby nie mają takiego filtra w sobie, jeśli chodzi o mówienie prawdy. Bo one tak bardzo dążą do tej prawdy w życiu, we wszystkim, co robią, we wszystkim, czego się dowiadują. Szukają tej prawdy też od innych ludzi, wymagają tej szczerości i same też ją dają. Tylko nie mają takiego filtra w sensie, że one nie patrzą na to, co wypada, co nie wypada. Nie patrzą na jakiś dobór delikatnych słów, tylko one walą prosto z mostu taką prawdę, najszczerszą prawdę i za bardzo nie zastanawiają się, jak to zabrzmi i czasami dopiero po czasie do nich dochodzi, jak to zabrzmiało, no ale słowa już zostały wypowiedziane, tak? Więc tutaj no, musicie być odporni, ponieważ one nie robią tego jakby w sensie takim, żeby was obrazić, urazić, tylko też wychodzą trochę z takiego założenia, jak w przypadku panny, że mówią coś wam, żebyście wy wiedzieli i mieli szansę to zmienić, poprawić lub się czegoś douczyć, nauczyć. I też ciężko je właśnie zaciągnąć do ołtarza z tego powodu. One ciągle chcą tej wolności. Ten Jowisz daje im to poczucie wewnętrzne, że one ciągle chcą niezależności, chcą tej ekspansji, poszerzenia horyzontów, też w takim sensie fizycznym, żeby je zostawić, żeby były wolne po prostu, niezależne i mogły robić co chcą. Co nie znaczy, że nie są wierne, lojalne, szczere, bo są i tak samo tego oczekują od partnera. One nie radzą sobie nawet z najmniejszym jakimś takim kłamstwem. Ktoś inny by machnął ręką na przykład, że a nie wiem, gdzie jesteś i ktoś na przykład by skłamał, że tu czy tu, a nie tu, tak? W sklepie czy tam, nie wiem, na kawie. <laughs> I to są takie małe, małe rzeczy, które one wyolbrzymią i dla nich to jest wielki taki zawód na tej osobie i one to pamiętają, bo one dają Wam prawdę, tak jak mówiłam, w 100% i tego samego wymagają od partnera, od przyjaciela, od osób bliskich. I tak, kochani, to by było na tyle o tej energii strzelca, lżejszej, jak widzicie, dużo lżejszej od skorpioniej, ale to nie znaczy, że lepszej, tak? Bo skorpion, tak jak Wam mówiłam w poprzednim filmie, to jest ta energia magiczna, ta energia, która daje nam tą głębię, tą właśnie taką transformację głęboką, przez którą musimy przejść, żeby potem przejść do tych właśnie sfer bardziej duchowych, takiego rozwoju szerszego, żeby skupić się na sobie, skupić na tym, co kochamy, co lubimy, nie tylko na tym, co na przykład inne osoby od nas chcą.
Także to wszystko się ze sobą, widzicie, zazębia, te wszystkie energie, jak przechodzimy sobie po tym kole, po tych znakach zodiaku, wszystko się tutaj łączy i nie ma jednej energii lepszej, gorszej, wszystko ma swoje miejsce, tak jak w naszym życiu. Przechodzimy przez różne cykle podczas życia, przez różne przemiany, dochodzimy do różnych wniosków, zmieniamy siebie, zmieniamy swoje zdanie, rozwijamy się, tak, rośniemy. Więc tutaj zachowajcie to właśnie, że nie ma lepszych, gorszych znaków. To, że jesteście skorpionem, nie macie gorzej. Ja sama mam dużo tej energii, widzę to w swoim życiu, zauważam to w swoim życiu, ale też nauczyłam się to lubić, nauczyłam się to doceniać, że tak jest. Więc tak, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, czy jesteście ze Strzelca, czy macie dużo tej energii lub jesteście z innego znaku, tak jak ja, a macie bardzo dużo planet na przykład w tym Strzelcu. Widzimy się w kolejnym filmie, gdzie będziemy omawiać sobie energię Koziorożca, czyli już energia też zupełnie inna, żywioł ziemia, bardziej stabilna, taka usystematyzowana, spokojniejsza, już tego tak nie wyrywa do tego świata, już bardziej się skupia na tych swoich celach. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!